Dzień
Nie! Ja!
dobry!
Czemu tak przedłużasz?
Myślałem, że to będzie nasz taki symboliczny dzień dobry.
Nie! Dzień dobry, kochani, witajcie w kolejnym filmie. Zaczynamy od intro i lecimy z pytaniami od razu. Intro!
Intro!
No więc z grubej rury, czy planujecie trzecie dziecko?
Nie, to będzie przecież tytuł, to nie możemy dać na początku.
A, dobra. Czy Lajrze na początku nie podobał się Leo?
Odpowiadamy się... O, zróbmy tak, że to będzie takie szybkie,
Właśnie tak, chciałam zrobić, a to dzień dobry.
<laughs> szybkie, dynamiczne Q&A.
No.
Trochę tak, trochę nie, dlatego że troszeczkę była o niego zazdrosna, po prostu.
Do dzisiaj jest trochę o niego zazdrosna.
Ale mniej, teraz bardziej pomaga przy nim też.
Tak, to prawda, dorasta, dorasta. Jak duża jest Lajra? Chyba wysoka panna z niej. Tak, nosi ciuszki na 92 cm, więc myślę, że to już jest duże raczej dziecko, duże dziecko.
Jesteśmy w ogóle na kawce przy maku.
Tak, Kamil, ile lat mają wasze dzieci?
Nasze dzieci mają lat Lajra 1, Leo 0.
I 3 miesiące, a Leo ma 3 miesiące.
Dokładnie.
Gdzie kupujecie ubranka dla dzieci? O Boże, kochani, gdzie my nie kupujemy?
O, i na przykład, ale to jest dobre pytanie, bo przed chwilą zrobiliśmy zakupy w Reserved i naprawdę mają fajne rzeczy dla dzieciaków.
Tak. Online? Tak.
Kupujemy też w Zarze, kupiliśmy na przykład ostatnio w Guessie, kupujemy w New Buyu,
Kapal, New Buy, Smyk,
czasami się też zdarza nawet i w Pepco, wyobraźcie sobie.
Pepco, w H&M-ie.
Nawet w H&M-ie, nawet chciałem powiedzieć, że też a propos Lidla, że w Lupilu. Więc tak naprawdę rozrzut jest, wiecie, Lupilu.
W Lupilu? A, no tak, mamy z Lupilu body. Ja mówię w Lupilu, w Lidlu, ale Lupilu, tak.
Z Lidla w Lupilu, tak powiedziałem po prostu, no.
Tak. Pewnie coś pominęliśmy, no ale dobra, lecimy dalej. Jak nazywa się Instagram Lajry?
A, to jest, bo to było na tym, na TikToku, więc Instagram Lajry to jest nasz Instagram.
A, bo Lajra powiedziała, że mam Instagrama, a to jest nasz.
Więc wbijajcie na naszego Instagrama, tam możecie zobaczyć Lajrę i Leo i ich przygody.
Link jest w opisie. Czy Lajra jest delikatna wobec Leo? Różnie bywa, ale generalnie tak.
Ale ostatnio bardziej, zdecydowanie, bo ją cały czas mówimy jej, ona ma po prostu patrz, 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 rogi ma na samochodzie.
Tak, coraz bardziej, coraz częściej. Ona się uczy. Oho.
Jest delikatna, bo jej mówimy cały czas leciutko albo delikatnie i ona naprawdę to łapie. I szczególnie, że my robimy tak, że jak ona jest dla niego delikatna, to my dokładnie robimy to samo też do niej.
Tak.
Więc myślę, że ona tak, tym bardziej to wtedy łapie.
I też uczyliśmy od początku ją, jak do kota ma podchodzić.
Tak.
I ona przez to też wie, jak ma podchodzić do Leo.
Przecież kota ciągnie ostatnio za ogon.
No tak, ale nie wie, że to ogon. Jaki rozmiar pieluch nosi Lajra i Leo?
3 i 5.
Tak, Leo 3, Lajra 5.
Czy planujecie tatuaż? Ostatnio sobie zrobiliśmy, był o tym odcinek. Ja mam lisiczkę, Kamil ma datę urodzin Leo na drugiej rączce, na jednej ma datę urodzin Lajry. I czy planujemy kolejny tatuaż? Tak, w styczniu jesteśmy umówieni na niego.
Jesteśmy już umówieni.
Dopiero właśnie teraz sobie przypomniałam przez wasze pytanie. Lecimy dalej. Kiedy kolejna piosenka? O, kolejna piosenka niebawem, ponieważ jak to nagrywamy dzisiaj, to jutro nagrywamy teledysk do naszej piosenki świątecznej.
I to jest też zarąbiste.
Mamy też nagraną kolejną nieświąteczną i jeszcze kolejną rozpoczętą też nieświąteczną, takiego smuta, więc ogólnie 3 są w produkcji.
Więc można powiedzieć, że cały czas jakby idziemy z tymi piosenkami, sprawia nam to ogromną przyjemność, więc niedługo będzie, bo nie chcę przedłużać.
Fakt, że nie zarabiamy jeszcze na tych piosenkach, bo bardzo dużo kosztuje nas jakby wyprodukowanie, czyli żeby opłacić tekst, studio, osobę, która nam to zmiksuje i tak dalej. Raczej jesteśmy na tym stratni, ale jest to tak fajne, że no tak.
A robienie piosenek nie jest tanie.
No nie jest.
<laughs>
Co ile wstawiacie odcinki? Nie mamy takiego harmonogramu, po prostu wstawiamy, jak mamy flow, potrafimy wstawić kilka dni z rzędu odcinek, jak nie mamy flow, albo nie mamy pomysłów, albo po prostu nie mamy czasu, to wstawiamy rzadziej, więc bardzo różnie.
Bardzo różnie. Nie chcemy się zmuszać i wymagać od siebie po prostu w momencie jak...
Tak. Że na przykład, nie wiem, wtorki, czwartki czy coś.
Tak, bo może nam po prostu się nie chcieć, albo możemy mieć coś innego do zrobienia, nie wiem, cokolwiek.
Dokładnie. I właśnie dlatego też wybraliśmy pracę w mediach, żeby właśnie tak nie mieć.
Tak.
Dobrze. Czy chcielibyście odnowić ślub za kilka lat?
Ja bym chciał.
Ja też bym chciała.
Naprawdę?
No?
A oświadczysz mi się?
Dobra. Okej, jak będę cię kochać.
Ja bym chciał, żebyś mi zrobił taką niespodziankę po prostu.
Ale tylko jeśli będę ciebie kochać nadal.
I takie oświadczyny, żeby to były takie, że ty powiesz, że po prostu, że chciałaś mi wynagrodzić wszystko, że jestem taki wspaniały i cudowny i chciałaś zapytać, czy zostanę twoim mężem po małżeństwie.
Jaki jesteś słodki. <laughs> Dobra. Czy mieliście chrzest? Jeśli tak, to jakie macie imiona?
Ja miałem, oczywiście, że tak.
Ale nie masz imienia.
A nie, mam tylko swoje.
To można mieć chrzest i nie mieć drugiego imienia?
No.
Okej, ja miałam chrzest, mam na drugie imię Ania, czyli po prostu imię mojej mamy to jest. A mój brat ma po tacie.
Ja myślałem, że... Aha, no dobra, no tak.
Nie wysili się z pomysłowością, jeśli chodzi o to.
Lajra i Leo oczywiście chrztu nie będą mieli.
Nie będą i drugich imion też nie mają.
Przynajmniej nie z naszego wyboru, o.
A mogą mieć drugie imię, nie mając chrztu, ale nie mają.
A to nie wiedziałem.
No, mogliśmy w urzędzie im dać. Jak to jest mieć dwójkę dzieci? Pozdrawiam cię, kochani. Pozdrawiamy. Patrzę, że to dorosła osoba zadała pytanie. Tak, chyba dorosła osoba.
Tak.
Więc ciekawe, czy masz jakieś dzieci i tak dalej, ale jak to jest mieć dwójkę dzieci?
Oliwcia.
Fajnie, ciężko, fajnie i ciężko, po prostu.
Fantastycznie.
Najkrótsza odpowiedź.
Ale gdybym dzisiaj miał podjąć decyzję, to ja jestem na tak.
No. W sensie, że... Bo na początku było ciężko, no nie tak bardziej ciężko, a teraz już jest lepiej.
Tak. Mamy, myślę, że pewnego rodzaju takie system...
System, organizację lepszą i naprawdę jest fajnie.
Tak, tak, tak.
I ja na przykład lubię taki zapierdziel przy tych dzieciach, właśnie, że mamy tak szybko, że szybko trzeba zrobić, tu posprzątać, tu coś.
Ja nie mogę się doczekać.
Ja lubię takie właśnie takie coś. Ja mam dobry humor wtedy.
Mamy oczywiście nianię i na przykład dzisiaj do godziny 15, czy mamy jeszcze godzinę, bo jest godzina 14, niania się opiekuje.
No nie oszukujmy się, mamy łatwo przez to.
I to jest mega ułatwienie. Mamy tak swoją drogą super nianię. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. Pozdrawiamy. <laughs>
Kiedy Lajra zaczęła wymawiać po swojemu swoje pierwsze słowa? Mój niunio ma 13 miesięcy i mówi może z 3. Nie wiem, kiedy zaczęła. Nie wiem.
Ciężko mi to powiedzieć, kiedy zaczęłam. Tata kiedyś powiedział, to było dawno, miała z 9 miesięcy, ale to było takie jeszcze mało świadome.
Gdzie nawet mniej miała, jak powiedziała.
No ale to było mało świadome jeszcze.
Proszę cię, przecież, no jak, to było świadome, to znaczy było świadome powtarzanie słowa, ale nie wiedziała, że tata to jestem ja.
Tak. A teraz ma, no może teraz odnieśmy się, teraz ma 15 miesięcy i bardzo dużo rzeczy powtarza, które się jej powie, dwusylabowych.
Właściwie każde słowo, nie, ale chodzi mi o to, że każde słowo chce powtórzyć, nie każde potrafi, ale chce, no wiecie, powiem jej, powiedz rabarbar, to ona rara.
Które ma dwie sylaby, powtórzy, no, no. Nie każde jeszcze wymówi. Tak, albo na przykład buty to mówi boba, na schody mówi goga, ale są rzeczy, które mówi normalnie, typu baba, typu mama, typu tata, na jabłko mówi jaba, tak, koko no to bajka,
Koko, jaba, no jest tego, winda mówi winda po prostu, tylko tak różnie mówi, binda, winda.
winda. Woda to mówi łoda jakaś.
Lejrenia, powiedz auto.
A,
<laughs> A powiedz tata.
Tata.
A powiedz mama.
Mama.
A powiedz baba.
Baba.
Super!
Baba.
Tak, oda, no, więc tak, ale mówi naprawdę bardzo dużo.
Także no...
Natomiast pamiętajcie, nie porównujemy dzieci, to nie ma kompletnie znaczenia na tym etapie. Dzieci na pewno są inne, wasze ma lepsze coś tam, nasze ma lepsze coś tam i gorsze i tak dalej. Nie porównujcie tego, to jest bez sensu.
Dobra. Czy Leo się już uśmiecha sam z siebie?
Na stories wczoraj dałem, jak się z nim śmiałem.
Tak. Tak. I od momentu nagrania na stories było właśnie, że się tak śmiał głośno. Dosłownie zdarzyło się to kilkukrotny już raz. Właśnie nie, że cały czas tak robi, ale już jakby teraz coraz częściej.
A my zostaliśmy sobie sami z Leo i z Lajrą. I Leo teraz jest najedzony, przebrany do spania i humorek jest... Humorek ma dobry, dobry ma humorek. Co? Dobry, prawda? Jaki masz humorek dobry? Hej, Leo. <laughs>
Czy planujecie się przeprowadzić? No i tutaj, słuchajcie, jest dobre... Wiecie, że my się co roku przeprowadzamy i my nie robimy tego celowo.
No powiedzmy szczerze, no tak.
Po prostu... No kurde, bo mam mieszkanie, które jest super, właścicielka jest super, w ogóle wszystko jest super, ale
Lokalizacja rewelacyjna, no naprawdę jest tylko jedna malutka, tylko jedna malutka, malutka rzecz.
jednak znowu, kurde, żeśmy zrobili błąd, bo wzięliśmy mieszkanie, że ma 69 metrów kwadratowych i jednak to jest trochę za mało, więc przeprowadzka, no jest możliwe, że będzie.
Że jest malutkie. Tak. No na 99%.
No. Czy dzieci mają osobne pokoje?
No właśnie nie, a powinny, znaczy nie to, że powinny, ale no.
Nie. I teraz ja ostatnio jeszcze mówiliśmy, że po co są mali, po co mają uciec. A teraz słuchajcie, wiecie dlaczego na przykład? Żeby się nie budzili nawzajem.
Tak.
A Leo ma teraz już teraz słabszy sen, w sensie taki, no bo to jest wiadomo, noworodek jak śpi, to możecie wszystko przy nim praktycznie zrobić i on się nie obudzi, jeżeli oczywiście macie takie dziecko. I my tak mieliśmy, a teraz ma 3 miesiące i już coraz bardziej, jak Lajra trzepnie zabawką, to on się jednak wzdryga, nie? I to jest bez sensu po prostu, żeby...
I odwrotnie, i Leo budzi Lajrę.
No tak, to prawda. Czy Lajra wróci do żłobka?
Na dzień dzisiejszy ja bym powiedział, że jest tak 60 do 40, że nie.
No tak, nawet 70. Ja bym powiedziała, no.
Nawet może i 70.
Mimo że żłobek jest super, to i niania teraz też jest super. Poza tym jak ona wróci do żłobka, to my teraz mamy Leo, a Leo już nie jest taki, że leży i nic nie robi, więc nadal my byśmy musieli z nim być, czyli byśmy mało pracowali, a po to wzięliśmy nianię, żeby pracować.
Albo wziąć nianię do Leo, więc to już w ogóle mija się z celem po prostu.
Finansową.
No tak, finansowym, no tak, no.
No tak, po prostu. Ile miesięcznie wydajecie na swoje wydatki? I teraz, czy tutaj chodzi o koszta,
Przepraszam, bo ja patrzę, bo słońce świeci w obiektyw i zastanawiam się, czy nie ma...
czy się nagrywa? A, nieważne, nieważne.
A nie, bo wtedy taka łuna będzie.
Ale jest?
Nie ma.
Jest okej. Więc, jeżeli chodzi o koszta stałe, czyli koszta, które mamy takie zawsze do zapłaty, jakieś mieszkanie, ZUS-y, jakieś inne takie rzeczy, to jest to około 15 tysięcy, tak? Tak policzyliśmy ostatnio, prawda?
15,5.
15 500. Jeśli chodzi o nasze wydatki takie zakupowe, czyli właśnie jakieś wyjścia, restauracje, jakieś pierdołki, takie rzeczy, to nie wiem.
Ja myślę, że możemy oscylować w okolicach pewnie po 5000.
No, ale to ja nie wiem szczerze.
No wiesz, nawet taka pierdoła, że wiesz, w poprzednim miesiącu ja kupiłem drona, w tym miesiącu kupiłem sobie Apple Watcha, to już jest po 2000.
No tak.
No, idziemy czasami do sklepu, do jakiegoś odzieżowego i też wydajemy po 500 zł, a to jest na przykład 2 razy w tygodniu.
No.
Restauracja, czy jakieś zamawianie takich rzeczy typu Lisek, czy jakieś tam inne aplikacje, jakieś Ubery i tak dalej, to też jest.
No w sumie. No nie wiem, nie wiem. Znaczy myślę, że nie mniej.
Paliwa nie liczyliśmy, paliwa też nie liczyliśmy.
Jako stały koszt nie.
Nie liczyliśmy jako stały koszt, no to też będzie z 1000 miesięcznie, myślę, że spokojnie, jak nie więcej.
No nie, myślę, że nie więcej to nie, bo nie jeździmy aż tak dużo, chyba że jedziemy w podróż. No właśnie, a w podróż jedziemy ciągle jakoś. Dobra, no nie wiemy tego, no na pewno nie mniej niż 5 na głowę.
Nie wspominając o takich, nie wspominając o wydatkach typu na przykład nagranie piosenki.
Boże, to więcej niż 5. Jeśli byśmy mieli coś piosenki, to kurde, to byśmy masakra.
Ja myślę, że po około 5000 na głowę dodatkowo jeszcze wydajemy.
Na pewno. Dobra. Czy chcielibyście mieć odpoczynek od dzieci, w sensie takie małe wakacje? I ja wiem, pewnie tak samo odpowiemy. My lubimy na przykład właśnie mieć nianię, lubimy oddać czasami dzieci na jedną noc do cioci, natomiast już na przykład 2 noce, to już byśmy byli mega stęsknieni. Już nawet jak czasami idziemy do kina, siedzimy w kinie, to już chcemy jechać, żeby odebrać dzieci, nie?
Ja po jednej godzinę, jakich nie ma, to ja już tęsknię.
Tak. Z jednej strony odpoczywamy, a z drugiej strony już chcemy je zobaczyć i tak dalej, więc takie wakacje, żeby na kilka dni wyjechać bez dzieci?
Leżymy sobie gdzieś tam, bo zostają na noc u cioci, leżymy sobie wieczorem i ciekawe, co nasze dzieci teraz robią.
Nie. Albo zaczynamy gadać.
Czy jak zasnęły, czy już zasnęły.
Na przykład jak jedziemy po nie, to ja mówię, zaraz Lajra powie Goga, mama. I ja tak wiecie, tak w samochodzie, ja tak się jaram tym i zaczynam powtarzać jej słowa na przykład.
No.
Czy Ola miała kiedyś wątpliwości co do związku ze starszym mężczyzną? Nie. Wolę takiego niż jakiegoś takiego gnojka, wiecie, jakieś 20 lat. Nie obrażając, jak ktoś nas takiego ogląda, ale raczej nie ma was zbyt wielu.
Jest łuna, więc będzie trochę gorsza jakość.
Dobrze. Czy planujecie trzecie dziecko?
Chcemy mieć trzecie dziecko.
Ale?
Ale nie teraz.
No to kurde, właśnie tak mówię.
Kiedy? Za 3 lata.
No bo za 3 lata chcemy. Powiedzmy im, że za 3 lata.
Powiemy im, że za 3 lata?
A taka jest prawda, że chcemy za 3 lata, no.
Za 3 lata. Za 3 lata. Aczkolwiek
Ale za 3 lata zajdziemy, czy już rodzimy?
myślę, że...
Zobaczymy.
Nie, szczerze mówiąc, to ja myślałem, że raczej już, że rodzimy.
Że rodzimy? Czyli poczekaj, wtedy jaka byłaby różnica wieku?
Czyli za 2 lata będzie ciąża.
No.
No wtedy będzie 3 lata pomiędzy Leo a tym.
A tym trzecim dzieckiem.
A tym trzecim. A jak na imię?
Kurde, nie wiem.
To już w następnym odcinku wybieramy imię dla naszego trzeciego dziecka.
Jakieś na ly. Nie, no którego nie ma!
Ale będzie.
Jesus, takie życie youtuberów.
Nie no, jesteśmy jakby gotowi na to i powiem, ja wam powiem, ja ostatnio nawet czułem, że jakbyśmy mieli teraz trzecie dziecko, to nie byłoby to coś...
No. No, już i tak jest hardcore.
To już jakby różnica pomiędzy pierwszym a drugim to jest duża, ale myślę, że jak teraz było trzecie, to jest...
Jest. Wypowiedzcie się, mamy trójki lub czwórki, dobra? Jak to jest? Czy jest jeszcze dużo gorzej?
Mam wrażenie, że to nie jest aż tak dużo gorzej w porównaniu, jak ma się przeskok z jednego na drugie.
A gdzie fotelik byśmy położyli?
No inny samochód, inny samochód.
Musielibyśmy samochód zmienić. Boż. Nigdzie byśmy nie wychodzili po prostu.
Więc teraz reklama Instagrama, więc kochani, jeżeli chcecie wiedzieć, czy to dziecko będzie wcześniej, ja myślę, że są na to duże szanse, bo nasze rozmowy na przykład ostatnio były dziwne.
Co?
No, były takie dziwne po prostu, były takie, aj tam a propos dziecka, o to nie, rozstępy to teraz to nie za bardzo, nie chcę znowu w ciąży, no wiesz, Kamil, dzidzia taka mała, fajna.
Jakie rozmowy? Nie, znowu w ciąży.
<laughs>
Ale wiecie, musimy piątkę zdążyć, tak?
Ciao!
Pa!